Mamy tutaj e, ciągnik sześć dziewięć trzydzieści, e, który mm, jest po kolizji z autem osobowym. Warto zaznaczyć, że my jako autoryzowany dealer mm, zajmujemy się kompleksową likwidacją szkód komunikacyjnych. E, Jeżeli mówimy o tym konkretnym przypadku, uszkodzeniu uległa opona, felga, e, schody, e, łożyska zwojnicy. Em, Także te części oczywiście są wymieniane na oryginalne części nowe.
Okres zimowy to też takie poważne naprawy, jak tutaj w tym przypadku, co tu się dzieje, model sześć sto dziewięćdziesiąt R.
Trafił do nas na e, kompleksową naprawę silnika.
Ile godzin do tej pory ten traktor przepracował?
E, Ciągnik przepracował około piętnastu tysięcy godzin.
Ale rozumiem, że to nie jest wymiana, tylko tutaj wymiana podzespołów tego silnika, powiedzmy.
Tak jest, tutaj e, łącznie z wymianą e, tulei i, i, i tłoków. E, Kolejnym przypadkiem jest ciągnik sześćset dziewięćdziesiąt pięć M, e, który trafił do nas na montaż fabrycznego zestawu e, nawigacji. Oferujemy również e, usługę montażu e, ciągników, które nie były fabrycznie wyposażone w te układy.
Był John Deere sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści, kilkunastoletni, były ciągniki kilkuletnie. Przykład tutaj taki ekstremalny bym powiedział, sześćdziesiąt dziewięć zero zero John Deere, który już zdecydowanie ponad dwadzieścia lat ma. Co tutaj było robione?
Trafił do nas na e, kapitalny remont silnika po przepracowaniu e, ponad dwudziestu tysięcy godzin.